A, czapeczka marudy.
Damn, I'm tired of this walking.
Siema wszystkim. Ogólnie pasowałoby kogoś z nich zabić, wiesz? Pójdziemy teraz od tyłu, pohałasujemy, specjalnie na głośno wejdziemy. Będę liczył, że się skuszą.
You better worry about bears.
Okay, we got bears. Now we got goddamn scavs. Goddamn traitor!
To było słabo rozegrane.
Come with me if you want to live.
To jest wskazówka, że gdzieś tam jest, kurwa, jakiś ziomek. Jezu.
No nie gadaj, ze cię pięć ojro nie uciszy hehehe.
pięć euro to mnie wystraszy. Dziękuję ci <laughs> bardzo mocno, Simon, za wsparcie. Podam ci punkt ciszy trochę. Kurwa, za szybko się ten czat przewija, nie mogę cię skopiować. Kurwa, straszą mnie widzowie. Kiedyś zejdę na zawał i zobaczycie. No, ja bym się nie obraził, jakby Olo ze mną porozmawiał. Taki trochę starszy brat. Myślę, że jakbyśmy byli Power Rangersami, w jednej drużynie byśmy byli, jakbyśmy się połączyli, to on by robił za końcówkę odmiotu, a ja za kij. Thanosie, przybywaj! <coughs> Nie, jednak nie. Tutaj coś strzelało. Przecież tam jest koniec mapy. <laughs> Nowe dwie stówki. Na Francuza. Proszę mnie nie straszyć. Zobaczycie, kurwa, kiedyś się doigracie, zejdę na zawał i chuj. No ja pierdolę. Weź ty się, chłopie, zdecyduj, gdzie ty idziesz, kurwa.
Jakby wyglądał team mnie i Olo? Olo by wszystkich wyjaśniał, a ja bym lamił. Tego, że ja nie umiem grać w teamie. <laughs> Albo podejrzewam, że jest jedyny, jedyny frag w, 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 w tym rajdzie to by był frag na Olo. Z jakiej to stronki? Jakiej o stronki? Hmm? A, mm, to jest gotowiec, Deus. Wybacz, że nie przeczytałem od razu. I to się nazywa Tarkov Roulette. Co to jest ołowica?
Bears, give up!
Hello, my friend. Nie ma nikogo. Hello, motherfucker! Taki kurwa murzynek z krzaków, tak hello! Eee. Wiesz, ołów by, bywa bardzo trujący, nie? Nie mogę się położyć, ej, co jest? Za chwilę będzie, zabił mnie haker, nie wiem skąd. Ehehe, ale ten Tarkov zjebany. Pierdo... O kurwa, straszne. Thank you for your cooperation, my friend. Od jakiegoś czasu na tym kanale w soboty i niedzielę popołudniami pojawiają się streamy. Jeśli jesteś zainteresowany, by zobaczyć, jak wygląda granie w Tarkowa z innej perspektywy, zapraszam. Tymczasem trzymaj się ciepło, hej!